To nie była zwykła banda złodziei. To była brutalna maszyna do zarabiania na ludzkim strachu, bólu i śmierci. Dwóch recydywistów, którzy z zabijania i rabowania uczynili swój sposób na życie. Przemysław K., opanowany, bez emocji. Henryk J., dawny kumpel, dziś wróg. Ich gang siał postrach w Zachodniopomorskiem przez ponad 12 lat. W czerwcu 2009 roku w gmachu Sądu Okręgowego w Szczecinie rozpoczął się jeden z najgłośniejszych procesów kryminalnych ostatnich lat, który zgromadził nie tylko pełną salę obserwatorów, ale również tłum dziennikarzy, ciekawskich mieszkańców i zaniepokojonych bliskich ofiar. Na ławie oskarżonych zasiadło pięciu mężczyzn, znanych w półświatku jako Gang Pięciu. Ich proces był efektem wieloletnich śledztw, niezliczonych godzin policyjnych obserwacji, analiz i poszukiwań, które ciągnęły się przez ponad 12 długich lat. Mimo olbrzymich nakładów sił i środków, ich zatrzymanie było niemal przypadkowe i dość banalne. Wpadli, jak to się mówi, przez własną głupotę, niedopatrzenie lub brak czujności, co często bywa ironią losu w historii wielkich przestępców. Ich spektakularne upadki są nierzadko bardziej farsą niż dramatem. Porównując ich brutalność i metody działania do znanych szeroko w kraju żołnierzy gangu Marka M., znanego pod pseudonimem Oczko, można by z przekąsem stwierdzić, że tamci to niemalże grzeczni uczniowie z prowincjonalnej szkoły. Bo o ile gang Oczki działał w zorganizowany sposób, niekiedy przestrzegając niepisanych zasad mafijnej hierarchii, to ci tutaj z brutalności uczynili rzemiosło, a z przemocy sposób na życie i źródło stałego dochodu. Przemoc była ich codziennością, codziennym narzędziem pracy, sposobem rozwiązywania sporów i zdobywania majątku. Choć z reguły unikali użycia broni palnej, co na pierwszy rzut oka mogłoby sprawiać wrażenie ich względnej łagodności, to w praktyce byli bezwzględni. Zdecydowanie bardziej woleli rozwiązywać sprawy przy użyciu własnych pięści i nóg. Ich ataki były brutalne, prowadzone z determinacją i często kończyły się ciężkimi obrażeniami, a nawet śmiercią. Zdarzało się, że do akcji zabierali ze sobą metalowe rurki, ciężkie i skuteczne narzędzia do miażdżenia kości. Bili długo i zawzięcie, aż ofiara przestawała się bronić. W chwili zatrzymania mieli już na swoim koncie aż 102 przestępstwa, do których się oficjalnie przyznali, chociaż śledczy przypuszczali, że faktyczna liczba mogła być znacznie większa. Wśród całej piątki wyróżniali się zdecydowanie dwaj, 34-letni wówczas Przemysław K. i 2 lata starszy Henryk J. To wokół nich kręciła się cała struktura gangu. Obaj byli wielokrotnymi recydywistami znani policji od lat.
Większość dorosłego życia spędzili za kratami. Mury więzień były dla nich drugim domem, a brutalne reguły życia za kratami ukształtowały ich charakter, czyniąc ich jeszcze bardziej bezwzględnymi. Przemysław pochodził ze Świnoujścia. Nie miał żadnego wykształcenia ani zawodu. Był kawalerem, ojcem jednego dziecka, z którym nie utrzymywał kontaktu. Gdy patrzył w obiektyw aparatu policyjnego fotografa, jego spojrzenie było puste, bez śladu emocji. Zachowywał się spokojnie i opanowanie, jakby całe to zamieszanie w sądzie nie dotyczyło jego osoby. Na salę rozpraw został wprowadzony w kajdanach z łańcucha oplatającego jego nadgarstki i kostki, co zwykle stosuje się jedynie wobec najgroźniejszych przestępców, od których można spodziewać się próby ucieczki albo ataku na służby porządkowe. Prokuratura zarzucała mu udział w dwóch egzekucjach, z czego jedno dotyczyło emerytowanego komandosa. Ofiary ginęły w sposób wyjątkowo okrutny. Przemysław uczestniczył także w licznych napadach rabunkowych, głównie na jubilerów, kantory wymiany walut, hurtownie oraz niewielkie sklepy. Henryk J., jego wspólnik i najlepszy przyjaciel, pochodził ze Szczecina. Z wykształcenia był cukiernikiem, choć z tym zawodem nie miał nic wspólnego od lat. Był bezdzietnym kawalerem, który również większość dorosłości spędził w zakładach karnych. Panowie poznali się właśnie w więzieniu, gdzie narodziła się ich współpraca i plan, by po wyjściu na wolność nie wracać już do biedy i upokorzeń, lecz w krótkim czasie dorobić się fortuny. Według własnych słów Henryka przed zatrzymaniem utrzymywał się z działalności przestępczej, handlu biżuterią oraz samochodami, co mówił bez cienia skruchy. To właśnie on miał pomagać Przemysławowi w najcięższych akcjach, zarówno tych rabunkowych, jak i zbrodniach. Ich bliska relacja nie przetrwała jednak próby czasu i presji śledztwa. W procesie obciążali się nawzajem, licząc, że współpraca z prokuraturą i wzajemne donoszenie pozwoli każdemu z nich uzyskać złagodzenie wyroku, choć obaj doskonale wiedzieli, że grozi im kara dożywotniego pozbawienia wolności. Jednym z najbardziej szokujących epizodów w ich kryminalnej historii była zbrodnia dokonana 23 sierpnia 1998 roku. Tego dnia w nadmorskim kurorcie Dziwnów zakończyło się życie Lesława F., znanego w okolicy pod pseudonimem Kolczyk. Mężczyzna, przekroczywszy 60. rok życia, nie miał pojęcia, że od wielu miesięcy jego ośrodek wczasowy znajduje się pod stałą obserwacją kilku mężczyzn, którzy postanowili uczynić go swoją ofiarą. Wybrali go nieprzypadkowo. Kolczyk był znany ze swej ekscentryczności, zamiłowania do luksusu i licznych tajemnic. W lokalnych kręgach krążyły o nim legendy. Jedni uważali go za milionera, inni za oszusta. On sam z chęcią podsycał te plotki. Lesław F. był postacią nietuzinkową.
Już w latach 70. zasłynął tym, że jako jeden z pierwszych mężczyzn w regionie nosił kolczyk w uchu, co w tamtych czasach uchodziło za ekstrawagancję. Stąd właśnie wziął się jego pseudonim. Kupował samoloty, planował stworzenie prywatnego lotniska, a w swoim garażu trzymał dwa samochody marki Czajka, identyczne z tymi, którymi poruszał się przywódca Związku Radzieckiego Leonid Breżniew. Gdy pytano go, czy pojazdy rzeczywiście należały kiedyś do radzieckiego dygnitarza, odpowiadał wymijająco, nie zaprzeczając, co tylko dodawało mu aury tajemniczości. Znajomym pokazywał dziwne dokumenty, między innymi rosyjski patent rzekomo pozwalający na przemianę ołowiu w złoto. Twierdził też, że handluje zbożem z biznesmenami z Argentyny. Mało kto jednak wiedział, że za fasadą bogactwa kryły się długi i zaległości finansowe. Oskarżeni poznali jego historię w nie do końca jasnych okolicznościach. Mówi się, że informacje o nim przekazał im krewny Lesława, który był mu winien pieniądze i w zamian za ich odzyskanie zaproponował udział w napadzie. Malował przed nimi obraz bogactwa. Opowiadał o złotych pierścieniach, antykach i gotówce, którą Kolczyk miał trzymać w swoim domu w Dziwnowie. W celu realizacji planu zabrali ze sobą trzeciego wspólnika, 31-letniego wówczas Marka M., który miał pełnić rolę czujki. Problem polegał na tym, że Lesław F. był niezwykle nieufny, szczególnie wobec obcych. Cierpiał także na cukrzycę, co czyniło go fizycznie słabszym, ale jednocześnie wymagało ostrożności. Ostatecznie napastnicy zrezygnowali z zabrania insuliny, mimo wcześniejszych planów. Lesław mieszkał w pensjonacie, który sam prowadził, na pierwszym piętrze, w pokoju oznaczonym numerem 8. Gdy Przemysław K. zapukał, mężczyzna bez większych podejrzeń uchylił drzwi. W tym momencie razem z Henrykiem J. wepchnęli go brutalnie do środka i zaczęli katować. Związali mu ręce i szyję specjalnym węzłem, który zaciskał się przy każdym, nawet najmniejszym ruchu. W usta wcisnęli mu knebel wykonany z zrolowanej gazety. Gdy przestał się ruszać, włożyli jego ciało do skrzyni na pościel. Według opinii lekarzy, Lesław F. udusił się. Po dokonaniu zbrodni zabrali wszystko, co wydawało się cenne, nieznaną sumę pieniędzy, zegarek marki Rolex oraz sygnet z brylantem. Mieli także klucze do mieszkania ofiary w Szczecinie, gdzie według opowieści miały być ukryte prawdziwe skarby. Jednak drzwi nie udało się otworzyć. Kolczyk wcześniej zmienił zamki. Na miejscu zbrodni technicy zabezpieczyli wiele śladów, w tym włosy sprawców, lecz w tamtym czasie nie było ich z czym porównać. W pierwszej połowie pierwszej dekady XXI wieku na terenie województwa zachodniopomorskiego dochodziło do serii pozornie niezwiązanych ze sobą przestępstw. Praktycznie każdego miesiąca pojawiały się nowe doniesienia o napadach na sklepy wielkopowierzchniowe, hurtownie z elektroniką i odzieżą, a także coraz liczniejsze kradzieże pojazdów, od luksusowych limuzyn po furgonetki dostawcze.
Te wydarzenia miały miejsce w różnych miejscowościach rozsianych po całym regionie, takich jak Szczecin, Kołobrzeg, Trzebiatów, Gryfice, Police, Łobez, Świdwin, Golczewo czy Świerzno. Rozproszenie geograficzne działań sprawców sprawiało, że lokalne komendy policji traktowały je jako odrębne przypadki, nie dostrzegając wspólnego mianownika. Brak skoordynowanej analizy i informacji między jednostkami skutecznie ukrywał przed organami ścigania fakt, że za wszystkim stoi jedna, wyjątkowo brutalna grupa przestępcza. Wydarzenia przybrały dramatyczny obrót w 9 dniu sierpnia 2005 roku, kiedy to w mediach lokalnych pojawiła się szokująca informacja o brutalnej zbrodni w Świnoujściu. Ofiarą padł 53-letni Jan G., były żołnierz jednostek specjalnych Wojska Polskiego, który po zakończeniu służby wojskowej dorabiał jako ochroniarz w lokalnych firmach. W dniu tragedii, czyli 8 sierpnia, pełnił nocną wartę w siedzibie jednej z firm ochroniarskich, gdzie jak ustalono później w kasie przechowywano co najmniej 500 000 złotych. Mężczyzna był znany z dyscypliny i sprawności fizycznej, przez co uważano go za trudną przeszkodę dla ewentualnych włamywaczy. Mimo to jego ciało znaleziono w stanie, który jednoznacznie wskazywał na skrajne okrucieństwo. Został skatowany w sposób, który sugerował ogromną siłę, nienawiść i bezwzględność ze strony napastnika. Według śledczych napad nie był dziełem przypadku ani amatorskiego złodziejaszka. Do akcji sprawcy przygotowywali się przez wiele tygodni, a pierwsze kroki podjęli już w maju tego samego roku. Policja podejrzewała, że w strukturach firmy ochroniarskiej działał tzw. informator, pracownik, który z powodu osobistych problemów finansowych zdecydował się na współpracę z przestępcami. To on miał dostarczyć im schematy pomieszczeń, zdjęcia wnętrz, informacje o rutynach pracowników i dokładnych godzinach warty. Dla bandytów była to kopalnia wiedzy, dzięki której mogli zaplanować skok z chirurgiczną precyzją. Za całą akcją stali według prokuratury dwaj dobrze już znani przestępcy, Przemysław K. i Henryk J. Ten pierwszy, jak ustalono później, działał w nocy samodzielnie. Pomocą w realizacji napadu był taran, który sami skonstruowali. Zespawali kilka ciężkich metalowych rur, tworząc z nich narzędzie zdolne do sforsowania szyb pancernych i drzwi. Co ciekawe, sąsiedzi pasażu handlowego, w którym znajdowało się biuro ochrony, tego wieczoru zauważyli dwóch mężczyzn niosących długi, owinięty materiałem przedmiot. Choć sytuacja mogła budzić podejrzenia, nikt nie zawiadomił policji. Chwilę później słychać było krzyki, hałas i nawoływanie o pomoc, ale i to nie skłoniło nikogo do reakcji. Podczas gdy Henryk J. bawił się w jednym ze świnoujskich lokali, próbując stworzyć sobie alibi, Przemysław K. pojechał rowerem w stronę siedziby firmy. Wspiął się na dach budynku i zaczął ostrożnie przemieszczać się po blachach. Ich metaliczne skrzypienie zaalarmowało Jana G., który postanowił sprawdzić źródło hałasu. Wtedy właśnie Przemysław użył tarana do wybicia szyby i wdarcia się do wnętrza. Doszło do starcia między napastnikiem a ochroniarzem, które było niezwykle zacięte. Według patologów ofiara broniła się zaciekle i długo, zanim padła pod naporem ciosów.
Liczba obrażeń była tak ogromna, że ich spis zajmował ponad pół strony maszynopisu. Były to rany cięte, tłuczone, złamania i krwotoki wewnętrzne. Gdy Jan G. już nie żył, Przemysław K. zabrał klucze i otworzył sejf, z którego wyjął torby wypchane pieniędzmi. Potem opuścił budynek tak, jak się do niego dostał. Po kilku minutach na miejsce podjechał Henryk J., prowadząc Mercedesa pożyczonego od znajomej kobiety. Wspólnie ruszyli w drogę powrotną. Niestety dla nich samochód uległ awarii, przez co musieli odwiedzić warsztat samochodowy. Pomimo tych komplikacji nie zostali zatrzymani, ponieważ nikt nie powiązał ich jeszcze z brutalną zbrodnią. Działalność przestępcza duetu trwała nadal. Z czasem zaczęli atakować coraz odważniej. Lista ich ofiar i celów się wydłużała. Rabowali stacje paliw, kantory wymiany walut i salony jubilerskie. Policja wciąż nie dostrzegała, że za wszystkim stoją ci sami ludzie. Wszystko zmieniło się w lutym 2007 roku, kiedy doszło do wyjątkowo śmiałego napadu w centrum Polic. Do sklepu jubilerskiego wtargnęło kilku zamaskowanych mężczyzn. Używając metalowych prętów rozbili gabloty, z których w ciągu kilku minut zniknęły złote pierścionki, kolczyki, łańcuszki, inne kosztowności o łącznej wartości przekraczającej 100 tysięcy złotych. Zuchwałość tego napadu wzbudziła podejrzenia i wymusiła poważniejsze działania ze strony służb. Podczas tego ostatniego napadu Przemysław K. nie brał udziału bezpośrednio. Czekał w pobliżu, by zgodnie z wcześniejszym planem przejąć łup od wspólników i zniknąć z torbą pełną biżuterii. Jednak tym razem plan nie zadziałał. Policja była już na tropie. Po krótkim pościgu zatrzymano Przemysława. Na początku stanowczo zaprzeczał, by miał jakikolwiek związek z przestępstwami, twierdząc, że znalazł się w okolicy przypadkiem. Śledczy postanowili dotrzeć do Henryka J., który pod presją dowodów i wizji wieloletniego wyroku zdecydował się współpracować z prokuraturą. Zaczął mówić, obciążać wspólnika, przedstawiać swoją wersję wydarzeń. Z czasem również Przemysław K. złamał się i przyznał do udziału w przestępstwach, w tym do brutalnych egzekucji. Jednak w swoich zeznaniach próbował minimalizować swoją rolę, przerzucając odpowiedzialność na Henryka. Obaj zaczęli obarczać się nawzajem. Każdy liczył na złagodzenie kary. Krążyły nawet pogłoski, że Henryk zasugerował, iż Przemysław ma na koncie więcej egzekucji niż oficjalnie przyznał, lecz nie udało się zdobyć twardych dowodów na te rewelacje. Proces zakończył się w maju 2014 roku przed Sądem Okręgowym w Szczecinie. Po długim i wyczerpującym postępowaniu sędziowie wydali wyrok. Każdy z oskarżonych otrzymał po 25 lat pozbawienia wolności. To miała być kara adekwatna do czynów, które popełnili, choć dla wielu bliskich ofiar była to kara zbyt łagodna. Przez 12 lat bezkarnie działali w różnych zakątkach województwa, terroryzując lokalne społeczności i traktując przemoc jako regularny sposób na życie. Mimo braku wyraźnej hierarchii i struktury, ich bezwzględność przewyższała niejedną bardziej zorganizowaną grupę przestępczą.